Witajcie, z tej strony kanthall Indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Nazi Zombie Army 2. Jest to trzecioosobowa strzelanka przygotowana przez Studio Rebellion. Jako kontynuacja produkcji z lutego 2013 roku, będącej spin-offem serii Sniper Elite. Ponownie wcielamy się tutaj w Karla Fairborna, walczącego z armią zombie w zrujnowanym Berlinie u schyłku II wojny światowej. Tym razem naszym zadaniem jest odszukanie starożytnego artefaktu, który został podzielony na kilka części oraz ukryty przez Hitlera. Deweloper zatroszczył się o garść nowinek, dzięki czemu atmosfera produkcji zyskała na jakości. Mamy tutaj nowe tereny do walki z zombie, większe zróżnicowanie lokacji, a przez to uczucie płynnego przechodzenia między rozdziałami. Zwiedzimy m.in. cmentarz, muzeum i przystań. Mamy też nowych wrogów, którymi są Fire Demon, który zamienia okoliczne zombiaki w ogniste zombiaki, które biegają do nas bardzo dużą szybkością, oraz Summoner, który ożywia umarłych kolegów. Przyjrzyjmy się. Mamy tutaj bardzo przyjemną nową oprawę graficzną, dużo kolorystycznej zmiany, ponieważ wszędzie jest kolor pomarańczowy, w tym pierwszym poziomie czyściec. Do tego mamy nową wizualną opcję, mianowicie zmienianie wszystkiego na czarno-biały. Jest tak, ponieważ w grze mamy gdzieś w oddali burzę i strzelający w oddali piorun. Mamy tutaj również, jak widzicie po prawej stronie, rzekę magmy, rzekę krwi, coś takiego. My sobie wchodzimy w nią. Pokonujemy kolejne zombiaki, używając różnorodnego oręża. Między innymi karabinów snajperskich, które są naszą główną bronią, dodatkowych pistoletów takich jak Colt, granatów, bomb, materiałów wybuchowych wszelkiego rodzaju. Zaliczamy sobie cele, przez co w trakcie rozgrywki na jednym poziomie mamy do wypełnienia dużo różnych zadań. W większości jest to przechodzenie z punktu A do B, ale po drodze musimy pozabijać bardzo dużo zombie oraz dostać się bez szwanku w dane miejsce, ponieważ gramy sobie w trybie kooperacji na poziomie najwyższym, dlatego rozgrywka jest niesamowicie trudna. Całe szczęście, że mam tutaj znajomych, którzy mi pomagają i jest tutaj ze mną jeden znajomy, który już ma prawie wszystkie osiągnięcia i grę w małym palcu, ponieważ spędził przy niej jakieś 60 godzin. Ja swoją przygodę ze Sniper Elite Nazi Zombie Army 2 dopiero zaczynam i muszę stwierdzić, że gra jest o wiele ładniejsza niż pierwsza część. Na pewno Będę się świetnie przy niej bawił, ponieważ ukończyłem już te kilka rozdziałów, które gra oferuje, jest ich 5 i na każdym z tych poziomów grało się trochę inaczej, ponieważ mamy różnorodne cele, a lokacje są na tyle rozbudowane, że graficznie gra prezentuje się naprawdę wyśmienicie. Bardzo dużo osób narzekało na to, że będzie to taki typowy map pack do pierwszej części, ale muszę wam powiedzieć, moi drodzy, że jest to zupełnie inna bajka, ponieważ twórcy naprawdę postarali się, a cena, za którą chcieli, abyśmy zapłacili, na samym początku nie była zbyt duża, ponieważ jakieś 9 euro przed premierą nie jest wygórowaną ceną za grę, która wciągnie nas na około 30 do 50 godzin, w zależności od tego, jak gramy. Mamy tutaj takie zrujnowane domki, które musimy w tym momencie sobie przeszukać i naszym celem jest ta wieża, która już jest niedaleko. Gdy wejdę sobie na tą wieżę, pojawi się kolejny cel. Zobaczcie, zombiaki, które zmartwychwstają po zabiciu ich pierwszego razu. I tutaj będziemy strzelać sobie z tej wieży, a za chwilę dostaniemy się do pierwszego bezpiecznego pomieszczenia, w którym skryje się cała moja ekipa. Oczywiście wykorzystując snajperki mamy system zbliżenia i dzięki temu będziemy mogli sobie raz po raz włączyć zwolnione tempo, ponieważ mamy tutaj system znany z pierwszej części gry, który pokazuje nam przy takim strzale snajperskim uszkodzenie zombiaków, gdy trafi w odpowiednio kość lub jakieś płuco czy inne serce. Jest to bardzo miłe urozmaicenie rozgrywki. Moi kompanii bardzo dobrze sobie radzą, ja sam zostałem tutaj na górze i jestem atakowany przez zombiaka, ale nie stoi to na przeszkodzie. Mam nadzieję, że zaraz uda nam się dojść do tego bezpiecznego miejsca, mimo tego, że mam bardzo mało naboi w tym kolcie. Używam sobie z takiej bliższej odległości tych broni dodatkowych, takich jak Colt albo Thompson, ponieważ ta snajperka sprawdza się tylko, gdy strzelamy do przeciwników z bardzo daleka, gdy mierzymy do nich z lunety. Jeszcze trochę zombiaków tutaj zostało w tym terenie. Zobaczcie, jak oni ładnie wychodzą z ognia. Jeżeli zdecydujecie się na zakup Sniper Elite Nazi Zombie Army 2, to nie zapomnijcie o tym, żeby sobie zorganizować ekipę zgranych 4 osób do rozgrywki.
Biorąc pod uwagę to, że Sniper Elite przedstawia kontynuację historii znanej z jedynki, mam nadzieję, że doczekamy się w końcu części trzeciej. Nie będę zdradzał wam zakończenia, ale ja liczę na to, że tak też się stanie. Mam nadzieję, że twórcy zaskoczą nas czymś nowym i będzie to równie pomysłowe, tak jak w tej części. Zaraz będzie koniec wybijania zombiaków przy tej wieży strażniczej i będziemy mogli przejść sobie do bezpiecznego pokoju, uzupełnić zapasy oraz przygotować się do dalszej części tej mapy, w której odwiedzimy cmentarz, ponieważ tam będzie pierwszy raz coś takiego, co się jeszcze w tej serii nie wydarzyło, to mam nadzieję, że będziecie czekali z zapartym tchem, co się wydarzy. Mam nadzieję, że już będzie bliskie zakończenie tego etapu rozgrywki. O tak, pięknie, cel zaliczony i możemy udać się do safe house'u, w którym uzupełnię sobie amunicję. Oczywiście mamy tutaj uśmieszek przy tym safe house'ie, ale wydaje mi się, że sytuacja wcale śmieszna nie jest, ponieważ armia zombie, którą uwolnił Hitler, rozrasta się w każdej minucie. Jest ona bardzo duża i zróżnicowana w tym momencie, ponieważ te nowe zombiaki, oczywiście biorąc pod uwagę również stare typy, takie jak Elita, czy po prostu te zwykłe grunty, to jest tutaj duże zróżnicowanie rozgrywki. O, tutaj mamy element, który jeszcze nie wystąpił, a mianowicie coś z otoczenia niszczące budynek. W tym momencie był to czołg. Musimy dostać się na wieżę tego kościoła, przepraszam, na pierwsze piętro i dzięki temu będę mógł sobie zdjąć snajperów. Miejmy nadzieję, że uda mi się to, a nie zrobią tego moi koledzy. Tutaj jeden snajper oczywiście lata sobie między obszarami, jest bardzo szybki, wydaje jeden strzał, a później leci w inne miejsce. I ktoś już go zdjął za mnie. Zatem cel zaliczony, my możemy dostać się tutaj na to pierwsze piętro kościoła i będziemy odpierać ataki zombiaków, których będzie niezliczona ilość na tym cmentarzu, ponieważ jest to już druga część misji. Zatem rozgrywka robi się jeszcze bardziej ciekawa. Mamy pierwsze oblężenie, które jest trudne, ponieważ na samym jego końcu mamy dwóch elitarnych przeciwników. Grając sobie w tym najwyższym poziomie trudności mamy bardzo dużo zombiaków. O, zobaczcie, mamy tutaj pierwsze spowolnienie rozgrywki, a dodatkowo możemy jeszcze sobie wybrać mnożnik zombiaków, ponieważ w pierwszej i drugiej części mamy coś takiego, dzięki czemu możemy mieć na ekranie do 4 razy więcej zombiaków niż to jest przy normalnym poziomie takim defaultowym. Ktoś tutaj ładnie rzuca granat w te zombiaki. Ja mam nadzieję, że zaraz się trochę przerzedzi i będziemy mogli swobodnie eliminować pozostałych.
Oczywiście w grze zaimplementowano system osiągnięć, dlatego też przy odpowiedniej ilości gra pokazuje nam, ile zostało punktów zabić lub różnych innych rzeczy do zdobycia danego osiągnięcia. Pięknie siadają headshoty z daleka i z bliska. I mamy tutaj taki system punktowy, ale nie wpływa on w ogóle na rozgrywkę. Jest to tylko przed naszymi znajomymi, żebyśmy po prostu byli lepsi w trakcie rozgrywki. Nie zdobywamy za to żadnych dodatkowych rzeczy. I mamy kolejny typ przeciwnika, są to takie szybkie biegacze. Mają oni granat, z którym biegają za naszymi współtowarzyszami i na samym końcu wybuchają. Powiedzmy sobie, że są to takimi kamikadze. Ja rzucam sobie teraz granaty, żeby trochę oczyścić teren tego cmentarza i kolejni kamikadze biegną do nas. Rozgrywka z czwórką dobrze zgranych osób jest naprawdę bardzo przyjemna, zatem polecam wam serdecznie, jeżeli macie kogoś do rozgrywki, bo z randomami jest tak dziwnie, że czasem potrafią przed samym końcem wyjść, żeby tylko mapa nie została zaliczona do osiągnięcia. Jest to bardzo chamskie ze strony wielu osób i moi znajomi też skarżą się na taki dziwny proceder. Dodatkowo też jeżeli ktoś wyjdzie w trakcie rozgrywki, to ludzie nie czekają na to, żebyśmy zaprosili kogoś, żeby ukończyć mapę we czwórkę. Jest to smutne, ale czasem się tak dzieje i te osoby psują rozgrywkę. Cóż, nie zawsze możemy grać komfortowo razem z takimi ludźmi, których tak naprawdę nie znamy. I chłopaki mi tutaj pomogły, oczywiście zombiaki się odradzają, ale ja w tym momencie nie mam naboi w kolcie, dlatego też muszę czekać na to, aż ktoś mnie reanimuje. Cudownie, udało się. Miejmy nadzieję, że już niedługo będę mógł się dostać do tego drugiego safe house'u. Kolejny raz spowolnienie tempa. I jeszcze zostało paru zombiaków. Zaraz przyjdą zombie elitarne, te takie większe, z pistoletami maszynowymi, przez co zabicie ich jest trochę trudne, ponieważ są to zombiaki, które są w miarę pancerne, dlatego też cały skład musi się zebrać i ładować w głowę albo po prostu w korpus, żeby jak najszybciej ich zlikwidować. Kolejny zombiak za mną i ja kopniakiem powalam go na ziemię. Szybki strzał ze snajperki i możemy dalej eksterminować zombiaki. Pytanie, czy teraz jeszcze coś zostało? Raczej nie, ale podłożę sobie minę. Dzięki temu będę mógł zlikwidować tych elitarnych przeciwników, którzy tutaj do mnie przyjdą. Mam nadzieję, że nie będę musiał tego robić, ale to na wszelki wypadek.
Jeden z moich współzawodników leży na ziemi, no i przyszedł ten elitarny. Mam nadzieję, że jakoś zdoła nam się go unieszkodliwić. Strzał w głowę, który mi trochę nie wyszedł i przez to ja również jestem ranny i leżę na ziemi. Mina wybuchła, całe szczęście, ponieważ ten zombiak trochę został ranny. Jeden z moich kolegów już został przywrócony do życia. I teraz czekam na to, aż oni wezmą na mnie odwet oraz żeby mnie uleczyli. Pięknie, kolejny kolega został ranny. I pytanie tylko, czy oni sobie poradzą. Miejmy nadzieję, że ten, który został jeden, o, pięknie biegnie do mnie. I cel został zaliczony. Więc, moi drodzy, tak wygląda rozgrywka w grze Sniper Elite Nazi Zombie Army 2. Dzisiaj dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, a ja podążam do Safe House'a. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, cześć!